Serwusy, to będzie dobre wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek z Minecrafta, słuchajcie, Survival. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zobaczcie, jaką mam zarąbistą koszulkę, którą możecie kupić na moim sklepie, który jest w opisie, także no zapraszam do opisu. I jak możecie zauważyć, zobaczcie, nasz włamywacz zniknął, nie ma jego domku, ja nie wiem, jak to się stało, ale tak się, słuchajcie, cieszę, że to jest niemożliwe. Nie ma nic po prostu, ja wchodzę na świat, a tu nie ma po prostu. Także słuchajcie, mega super, koniecznie zostawcie z tej okazji łapkę w górę. I tak w ogóle to jutro jest Sylwester, także no wesołego nowego roku wam życzę, żeby wam się wszystko fajnie ułożyło, słuchajcie, w tym nowym roku. I ogólnie rzecz biorąc to dzisiaj, zobaczcie, jestem przygotowana na coś, mianowicie na budowanie mostu. Dokładnie, słuchajcie, dzisiaj budujemy most, także ja sobie zabiorę tylko jedzonko, bo wiecie, no jedzonko jest ważne. I zobaczcie, co tutaj, słuchajcie, zrobiłam. Patrzcie na to. Uwaga, uwaga. Taram! Spędziłam nad tym dobre 2 godziny. Już tutaj zaczęłam troszeczkę budować. Tutaj to wygląda w ten sposób. Musiałam w ogóle <laughs> obniżyć troszeczkę sufit, który musimy dobrze to zrobić, dlatego że no jeszcze to nie jest tutaj gotowe. Nic, to jeszcze będzie do góry pociągnięta ta góra. Ale no tak to wygląda, słuchajcie. Myślę, że w miarę okej. Takie jakieś, nie wiem, fundamenty czy coś. Nie wiem, wydaje mi się, że jest okej. W każdym razie oczywiście my wszystko tutaj będziemy ogarniać sobie powolutku. Mam przynajmniej taką nadzieję. Tutaj jeszcze musimy pochodnie dodać, ponieważ jest tutaj bardzo, bardzo ciemno. No i jak mówię, dzisiaj będziemy, słuchajcie, robić ten most. Będziemy go sobie dokańczać. I jak już wiecie, zaczęłam już coś, słuchajcie, tutaj budować. Tam też jak widać, ale to nie jest, słuchajcie, zdecydowanie to. Więc ja sobie tutaj zerknę najpierw w ogóle, bo na tym samym poziomie musimy tak jakby tam skończyć. I to jest poziom Y66. Ok, no to w takim razie idziemy też na 66 poziom tam. Pyk. Come on, come on, come on. Ja tutaj coś zaczęłam, ale to jest tylko tak, żebyśmy wiedzieli po prostu, co tutaj się dzieje. 64, 65, 66 i tu jest 66,5, czyli musimy to zrobić o jeden niżej, dokładnie. I w tym momencie, słuchajcie, możemy już zacząć sobie coś działać. To zrobimy tak, oczywiście, tutaj do samego końca dojedziemy. To możemy zrobić w ten sposób. Ok, proszę bardzo. No i stąd po prostu działamy, dokładnie z tego tutaj momentu, jak się zaczyna tak jakby widok, no nie? Czyli to jest nasza pierwsza kratka i z tego co pamiętam, to pierwsza kratka miała mieć 3, 4, proszę bardzo. Tutaj musimy oczywiście, będą takie malutkie problemiczki, ale oczywiście sprawdzimy sobie najpierw, czy wszystko jest ok. I tak swoją drogą, słuchajcie, to ostatnio były święta i możecie napisać, jak tam wam w ogóle one, jak spędziliście te święta, czy cieszycie się z prezentu, ile mandarynek zjedliście, <laughs> bo to jest też naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Ile mamy tutaj tego? Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jak mówiłam, 4, potem raz, dwa, trzy, cztery i po... O! Co jest grane? Coś mi uderzyło. Ło? Eliza joined the game? Co? Co jest grane? Co tutaj się dzieje?
Halo? Co? Co jest? Eliza? Co to ma być?
Hejka.
Jak hejka? Co ty mi robisz na moim świecie, babo?
No hej. No, staram się.
Proszę mi zostawić tą skrzynkę! Sio. Co jest, Eliza? Co jest, Eliza?
Ała!
Eliza? No, co ty robisz? Zostaw mi tą skrzynkę! Ej, Eliza, dosyć tego! Bo cię zabiję zaraz. Won mi stąd. Co ty robisz? Co? No, ej! No nie, nie jest mojego jedzenia, ja je zbierałam. Co ty robisz? Powiedz mi, możesz mi wytłumaczyć, o co chodzi?
No, pamiętasz te wszystkie pranki i ten domek i w ogóle na tobie?
Czy to byłaś ty?
No tak.
Ja cię chyba zastrzelę po prostu zaraz. Eliza, ty mnie rozwalasz.
<laughs>
Ja tutaj się głowie, co się mogło tutaj dziać, a to naprawdę byłaś ty.
Mhm.
Eliza, no po prostu ty mnie do szału doprowadzasz. No nie mogę, no ja nie wytrzymam, no.
No. No przepraszam, ale to było takie śmieszne, jak na tych filmach się tak denerwowałaś i się zastanawiałaś w ogóle.
Ja tu się bałam o moje itemy. Ktoś mi... Eliza, ktoś mi itemy kradł. Ja się zastanawiałam po prostu jak głupia, o co chodzi. Potem jeszcze miałam łowić ci ryby, drewno jakieś zbierać. W ogóle czemu ty się podpisywałaś KCD? Wytłumacz mi, o co ci chodzi w ogóle, babo?
No, to był taki mój nick, taki, żebyś nie wiedziała, że to ja, ale żebyś tak jakby wiesz, o co chodzi.
A, Eliza, jak już tutaj jesteś, to mi zbudujesz most. Chodź, idziesz ze mną budować most.
Most?
Most, bo muszę budować most. Ale tak swoją drogą, jak już tutaj jesteś, Eliza, chciałabyś się może tutaj wprowadzić, bo troszeczkę tutaj nudno, tak samej.
No, tak.
O, to świetnie, to może w sumie ci też dom zbudujemy przy okazji też. Chodź, Eliza, chodź, bo ty chyba nie masz żadnych itemków, co nie?
Tak. Mam tylko twój chlebek.
Oczywiście, że mój, bo oczywiście mi wszystko musisz zajumać, stara. Ale ja mam tutaj głośno w ogóle muzykę, czekajcie, sobie troszeczkę to ściszę, bo ała, no nie bij mnie, nie dość, że ja ci daję jedzenie i rzeczy moje, to ty oczywiście mnie jeszcze bijesz, tak?
Oj, sorry. Przepraszam.
Dobra, masz, Eliza, to jest moje ostatnie żelazo chyba, także to sobie je zabierz i zrób sobie, wiesz, kilofy i tak dalej. Wszystko sobie zrób to, co w sumie...
Jeszcze masz 59.
Dobra, to tam zostaw, po prostu weź wszystko to, co potrzebujesz, okej?
No dobra, mogę drewno.
Zrób sobie, no wszystko, bierz co chcesz, po prostu rób.
Dobra, wzięłam sobie drewno.
To, co moje, to jest twoje, tylko na chwilę, także zabierz wszystko, co potrzebujesz. Ja tutaj będę sobie robiła na razie most. Ale tak, nie pasuje mi jedna rzecz. Aha, raz, dwa, trzy, a, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy. Dobra. Czyli 4, 5 i 6. Okej, to w takim razie dobrze myślałam. Zaczynamy od 4. Raz, aha, to z tamtej strony. Raz, dwa, trzy, cztery.
Mam sobie zrobić zbrójkę?
No, W sumie to sobie zrób. Tutaj jest 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu będzie 6. Tutaj widzę, że już popsułam, słuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 6.
Jak to Emilia?
No i tutaj to już do końca będzie, słuchajcie, takie, jakie jest. Dobra, zarąbiście. W takim razie, słuchajcie, ogarnęliśmy. Zaraz oczywiście zbudujemy domek Elisy troszeczkę i pomożemy się tutaj wprowadzić na nasz świat. Nie wiem jeszcze, jak się mój świat nazywa, w sensie, no nie wiem, wszyscy mają jakieś fajne nazwy, wiecie, swoich miasteczek i w ogóle, a ja no po prostu, no nie mam, to nie zmieniam po prostu pomysłu, także to są po prostu tylko, to jest mleczna kraina i tyle w temacie, no.
Jesteś bardzo zła?
Eliza, nie odzywaj się do mnie na razie. Więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, trzy. Ja to popsułam coś, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ale mościol budujesz.
No dobra, może być 8. No Eliza, ja tutaj po prostu taki, to po prostu będzie takie piękne, że ty... Ała! No jeszcze ja jej daję ten, nie? I ty ta jeszcze mnie bije. No fajnie.
No daj mi, też chcę coś zbudować, nie?
Dobra, to czekaj, zaraz ci dam, tylko musimy chyba najpierw się zaraz położyć spać, ponieważ jest bardzo, bardzo ciemno, a to jest naprawdę niebezpiecznie.
A czemu taki krzywy?
Jak to krzywy?
No bo tutaj jest w dół, tam jest w górę w ogóle.
No żeby to ładnie wyglądało, nie? To jest kurde i za sztuka. No a to musi być takiej samej wielkości jak to.
To ja mogę zrobić półpłytki na górze.
Jakie półpłytki?
No na górze.
Co ja robię? Źle, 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 źle. Musimy sobie o jeden klocek w tamtą stronę się przesunąć. Dokończę za tylko te filary, dobra, żeby mi się ten most nie zawalił i możemy iść budować do ciebie, okej?
Dobrze.
Ale się stąd posuń. Dobra, czyli tak będzie dobrze. Muszę sobie coś zjeść, bo zaraz umrę tak swoją drogą. Dobra, i co, może chodź najpierw spać, okej? Bo tu jest naprawdę niebezpiecznie, jak jest ciemno. Chodź, chodź, chodź. Idziesz? Co ty się tam patrzysz? Chodź.
No bo właśnie coś to mnie interesowało.
I uważaj, a w ogóle tutaj popsułam, ale to się naprawi. Na przykład tak to zrobimy. O i proszę, i już działa, dobra. Także chodź, Eliza, do mnie do domu, położysz się w łóżku i pójdziemy spać. Ale Eliza, lewa strona jest moja, a prawa strona jest twoja, rozumiesz? I nie dotykasz mnie w ogóle. Mówię na dobra, ja coś mówię to na odwrót.
Aha.
Dobra, idź już spać, po prostu idź już spać, babo.
Sorry.
Okej, dobra, niech będzie, niech ci będzie. Okej, dobra. Wyspaliśmy się ładnie oczywiście. Teraz, słuchaj, lecimy sobie tutaj i zrobimy, dokończę te filary i już i możemy coś się budować. A ty się zastanów w ogóle gdzie, weź zbadaj okolice, pochodź sobie tutaj troszeczkę i mi zaraz powiesz, gdzie chcesz dom, okej? Ja muszę oczywiście wyrazić na to zgodę jako prawowity burmistrz tutaj tego miasta. Okej, tutaj to... Żyjesz tam, Eliza?
Tak, tak, żyję, żyję.
Dobra, czyli teraz tutaj. O ile się nie mylę.
Ja ty burmistrz miasta. Śmieszne.
Co jest takiego śmiesznego dla ciebie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 3, 4, 5. Dobra, musimy sprawdzić, czy tutaj wszystko jest na pewno dobrze. Tutaj z tego co widzę to też jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Wow!
Okej, wszystko się zgadza.
Mogę gdzie chcę.
No, gdzie chcesz możesz.
To ja chcę jak najdalej od ciebie.
Ha, ha, ha. Wiesz coś, nie jesteś wcale zabawna. Ty myślisz, że jesteś fajna i zabawna, a tak wcale nie jest. Dobra. W każdym razie lecimy sobie dalej z naszym domem. Znaczy nie domem, tylko mostem, wybaczcie mi bardzo. Teraz musi być o jeden niżej niż to. A nie, o dwa, o dwa.
Nie ma tu żadnego fajnego miejsca.
Tam, gdzie wcześniej się budowało.
Dziadową okolicę wybrałaś.
Jak to dziadową? To jest naprawdę bardzo ładnie. Wszystko wygląda. Mi się tutaj to bardzo, bardzo podoba to miejsce. Ogółem to... Nie wiem, czy to jest raz, dwa i trzy chyba. Tak powinno to być. Tak? Tak. Tam, gdzie wcześniej Eliza się budowałaś, no nie, tam na tej płaskiej, tak jakby półwyspie, nie wiem jak to nazwać, to tam, gdzie są pochodnie, to tam możesz się w sumie wybudować.
No. Nie. Tam było brzydko.
Czemu nie? Eliza, no po prostu, dobra, nie, niech ci będzie, niech ci będzie. Ja nic po prostu tutaj nie będę już mówić, bo widzę, że to nie ma najmniejszego sensu. 1, 2 i tutaj 3.
Lamy!
No. Babo, to jest wszystko, kobieto.
A wiesz, że weszła nowa? 1.15.1?
No, wiem.
Mogę zbić lamę? Ona mnie opluje?
Mhm. Zacznie cię gonić i cię zabije.
Ała!
No właśnie.
To ona mnie opluła.
Dobra, wiecie co, już filary są porobione, więc myślę, że po prostu zostawimy ten most tak jak jest i tak on będzie do poprawki, ale to wszystko na spokojnie sobie ogarniemy. Dobra, Eliza, już znalazłaś to miejsce czy nie?
Nie.
Chodź, ja ci pokażę gdzieś miejsce. Musisz tylko zejść na dół do mnie, tam gdzie jest mój domek.
To może chodź tam, gdzie jest most. Bo ja tu akurat jestem.
No ja jestem właśnie przy tym moście. A ty gdzie jesteś?
Ja tutaj.
No gdzie tutaj? Co to znaczy tutaj?
Przy wodospadzie. Na drugiej stronie miasta.
Aha, dobra, dobra. Miasta. Kiedy nazywasz miastem jeden dom.
No.
Dobra, chodź Eliza, ja ci pokażę. Chodź, chodź, chodź do tego mostu. Chodź na ten most. To ci pokażę jedno miejsce fajne.
Idę, idę. Ej, ja mam pół serduszka.
Chodź, no to sobie coś zjedz i chodź.
Mam jeden chlebek, już nie mam nic.
Chodź za mną, follow me, please. Come on, come on.
Come on, come on.
I zaraz ci pokażę jakieś fajne miejsca. Mam nadzieję, że będą ok. Czekaj chwilkę. No to tak, no tutaj jest, to jest takie jedno z takich fajniejszych miejsc. Zobacz. Czekaj. Musimy się wspiąć jakoś na górę.
Już płynę.
No to chodź. Idziesz.
Zrobimy do siebie most?
No tak, oczywiście. To będzie prawdziwe miasto teraz. Jak tutaj zamieszkasz oczywiście. Więc tak, to jest pierwsze miejsce. Zobacz tutaj na takiej, wiesz, takim wzniesieniu. No nie? Tutaj w tym miejscu. Wywalimy trochę drzew, wiesz o co chodzi. To jest miejsce pierwsze.
Nie spadnę? Myślisz, że nie spadnę?
No myślę, że nie spadniesz.
Co ty na to?
Żebym się tu bezpieczna czuła.
Albo tam, zobacz, to naprzeciwko, no nie? Tutaj.
Gdzie?
No tutaj. Tam, gdzie się wcześniej mieszkałaś.
Jak wcześniej mieszkałam.
No, gdzie zbudowałaś sobie tą chałupę.
Aha, faktycznie. To, o.
No to możemy tam. Jeżeli też chcesz, oczywiście.
Nie, no takim równym czymś nie chcę.
No, to nie wiem, no, tam jeszcze są jakieś tereny, ale one nie są takie zbyt piękne, szczerze ci powiem. Także albo tam, albo tam na wywyższeniu.
Nie no. Tamta górka mi się podobała.
No to na tamtej górce?
Tak.
Dobra, no to w takim razie, słuchajcie, robimy dom Elisy na tamtej górce. Ta trzcina tutaj, Eliza, twoje zadanie, każdy w mieście ma swoje zadanie i twoim zadaniem będzie właśnie ścinanie tej trzciny i przynoszenie mi, jasne?
Tobie?
No tak, bo to moja trzcina. Nawet nie wiecie, jak długo jej szukałam i słuchajcie, i ją pięknie rozmnażałam. Naprawdę, dosyć długo mi zajęło, żeby to wszystko ładnie tutaj doprowadzić do stanu, w jakim to teraz istnieje, ponieważ musimy oczywiście dużo fajnych rzeczy. No i co, Eliza, robisz, no?
No bo nie wiedziałam, że ty tam ścinasz.
Dobra, no to tak, troszeczkę może o jeden... Coś mnie bije. O jeden, słuchajcie, zetnę tutaj.
Czemu?
No, żebyś miała więcej miejsca po prostu na domek, nie?
Racja.
To jest naprawdę dobry pomysł, także tak też zrobimy teraz. No i jakiś domek zbudujemy. A w jakim chcesz w ogóle stylu ten domek?
Takim fajnym. Ale ja bym chciała tu mieć taki fajny klif, wiesz? Ja bym nie chciała tu mieć takiego bardziej, żeby to był taki klifek.
No dobra. No dobra, no to ścinaj to. Weź łopatą ten, to dawaj. Chcesz mieć takim stylu jak ja, czyli taki, wiesz, stone, drewno, cobblestone. Może być coś takiego?
No, nie wiem. Takim jak ja chcę.
No jakim tym chcesz?
No, takim jak mieliśmy na poprzedniej serii, którą oczywiście Emilia zepsuła.
Mam pomysł w sumie nawet. Nie wiem, czy on wyjdzie. To ty, Eliza, zajmij się tutaj w ogóle wykarczowaniem wszystkim drzew tutaj, dobra? Tych dwóch i tego, okej?
A ja bym to chciała trochę powiększyć. Chyba, że tu będzie taki duży taras.
Jasne, powiększ. No właśnie, ja mam taki jeden pomysł, żeby to fajnie wykonać. Ale nie wiem, czy on się uda.
Milka, mam do ciebie pytanie.
No.
Czy ty masz farmę?
Nie, ja nie mam nic, Eliza.
To ja będę miała farmę, ja chcę być rolnikiem.
Dobra, to ty będziesz rolnikiem w takim razie.
Chcę mieć młyn.
Okej. O! To nie jest głupi pomysł. Eliza, myślisz.
Zbudujesz mi młyn?
No ja nie wiem, czy ja zbuduję.
Ale nie w domu, tylko obok domu, dobra?
No wiem, dobra.
Ja nie w domu, tylko obok domu.
Ła! Ała, to tutaj jest ta Baśka. No ty wredna babo. Szczela i szczela i myśli, że jest fajna.
Ja będę farmerem i rolnikiem.
Okej. No to możemy tak zrobić w takim razie, Eliska, że ty będziesz jakimś tam farmerem, rolnikiem i w ogóle będziesz miała tam swoją plantację.
Jedzonko.
Dokładnie, dobra, no to w takim razie tak to robimy, tylko muszę się jeszcze zastanowić, bo nie wiem za bardzo, kurczę, no nie mam niestety wizji żadnej w tym momencie, na to, żeby jakoś fajnie ten domek ci wykonać.
Taki typowy domek farmera.
Mhm.
Taki drewniany, wiesz o co chodzi, nie?
No wiem, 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 rozumiem cię.
No dobra, no okej. Skoro tak chcesz taki domek farmera, no to niech będzie. W takim razie drewno i cobblestone tutaj będzie wskazane, tak myślę.
A w następnym odcinku zrobimy młyn.
Dobra, możesz mi dać, Eliza, drewno?
Jakiego koloru?
No, zwykłe drewno.
No to masz, chodź tu do mnie.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Tutaj.
Gdzie?
<laughs> No tutaj.
No gdzie? O, tutaj, no. Całe drewno, jakie masz. Bo ono mi się bardzo przyda.
No mam jeszcze to.
Dobra, dobra, dobra.
No i to.
No okej, dobra. To dzięki.
Tam to sobie może zamienić, bo przez przypadek zakarczowałam to drewno.
W takim razie takiej mniej więcej wielkości będzie ten twój dom.
Taki mały?
Tutaj trzeba jeszcze tamto powiększyć. To na razie to po prostu w ten sposób zrobimy. Ale oczywiście to tutaj ładnie zrobimy tak, żeby to wyglądało jakoś. O to się nie martwcie. I tak, tutaj zrobię może nie taki sposób, tylko bardziej tak dotąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, tutaj. I teraz możemy...
Taki malusieńki?
Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj by musiało być w takim razie gdzieś aż dotąd. Nawet o jeden dalej. Liza, daj mi dirta. Tego nie, tutaj nie rób. Daj.
A tutaj tarasik, tak? Tutaj tarasik, tak?
Czekaj, zaraz ci powiem, jaką mam wizję i zaraz ci wszystko wytłumaczę. Chwila.
A tutaj tarasik, ja chcę tutaj mieć tarasik.
Dobra, no spokojnie, spokojnie.
Taki.
Tutaj nie będziesz miała tarasiku. Czekaj.
Aha.
<laughs> Czekaj chwilę. Mówię ci, Eliza, ja tutaj muszę naprawdę się zastanowić, ponieważ ja tutaj budowniczy Milki wkracza do akcji. Dobra. To mniej więcej taki jeszcze trochę powiem ci, że powinno być jeszcze o jeden dalej. Tak mi się wydaje. No i to by miało sens. Dobra, i tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cztery, pięć. Nie, pięć. Tutaj, w tym miejscu. Dobra, i teraz do samego końca w takim razie lecę tu. O, Eliza, co to ma być?
Au!
<laughs> Co ty robisz tam?
Bum!
Dobra, czyli w takiej wielkości będziesz miała domek, Eliza.
Już tam lecę, tylko muszę tu załatać tę dziurę, bo tu będzie wyglądać jak u ciebie w pokoju.
Eliza, ja widzę... Co jest grane? Eliza, wiesz, co jesteś bardzo niemiła. Zaraz cię wyrzucę tutaj z mojego świata.
Ja będę farmerem, nie możesz mnie wyrzucić, nikt ci nie będzie dostarczał jedzenia w takim razie.
<laughs> Sama będę farmerem dla siebie i tyle. Dobra.
Nie dasz rady.
Jasne, to tak tylko mówisz, że ja jestem świetnym farmerem. Okej, dobra, w każdym razie, słuchajcie. Teraz musimy, słuchajcie, naprawdę dosyć dużo popracować, ponieważ to nie będzie takie proste.
A tutaj kuchnia!
Myślę, czy stone, czy cobblestone. Stone czy cobblestone. Myślę, że cobblestone jest taki bardziej farmerski.
A ja będę powiększyła jeszcze tutaj o jedno. Tutaj jest tam, tutaj jeszcze jedno.
Mi się wydaje, że jest okej. Bo chcę, żeby to miało 5, żeby to było po prostu symetryczne w każdym miejscu.
Aha, no dobra, no nie wiem, ci będzie, no.
Okej, to w takim razie tutaj zrobimy coś takiego.
Naokoło całego domu, Eliza, daj takie schodki, zobacz.
To daj mi schodki.
Dobra, masz, proszę bardzo. Daję ci schodki tyle, ile mam. Tylko muszę naprawdę, no ja nie wiem, ja tak teraz nie mam za bardzo, słuchajcie, jakiegoś pomysłu, bo zostałam wyrwana z kontekstu. Ja tutaj sobie robię, słuchajcie, na mój most i taka akcja.
Emilia, co to ma być? Proszę tu przyjść, co to ma być? Czy to jest na mnie pułapka?
Aha, to jest tutaj, to są te ruiny, co mi pisałeś, że mam ten, że mam je, no, wiesz co, ten itemek jakiś ci przynieść czy coś.
Ta dziura? No wiem, te itemy takie.
No. Ej, ej! Ty chciałaś mnie zrzucić? Eliza.
No bo...
No nie, chyba się nie polubimy zaraz.
A tu? Aha. Tu chcę mieć taras.
Okej. No babo, ty się nic nie martw. Brakło ci jednego schodka, naprawdę.
Jednego schodka mi brakło.
Dobra, to czekaj, zaraz ci zrobię, zaraz ci...
Jednego.
O! Zaraz jeszcze musimy iść spać, Eliza. Oj, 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 oj. Odsuń się, chciałam iść stąd.
Ła, zaraz się zepnę do tej dziury, do tej twojej pułapki.
Dobra. Słuchajcie, my tutaj pomyślimy i zrobię krótkie cięcie, słuchajcie, jak już będę wiedziała mniej więcej, jak to zrobić, to po prostu was wracamy, także dosłownie za 3 sekundki się widzimy. Moi drodzy, jak widzicie, już tutaj coś się fajnego kroi, słuchajcie. Ogólnie rzecz biorąc to tak tutaj wszystko na razie wygląda. Nie jestem pewna, czy to wygląda jakoś mega, super, hiper, okej. No ale myślę, że tak wstępnie jest chyba w miarę dobrze. Nie, Elisko, podoba ci się?
Tak, mi się bardzo podoba jako farmera.
No i tak sobie po prostu będziemy tutaj, popatrzcie, budować w tym momencie. Tutaj Eliza, o, w taki sposób. Tak.
A ja tutaj jak to mam zrobić?
No, tak jak po prostu biegnie ten dach. Oj, to źle zrobiłam. Nie wiem, czy to jakoś pięknie wygląda, słuchajcie. Myślę, że nie ma tragedii.
No nie.
Także jest w miarę po prostu okej. To damy. O nie, tutaj będzie ciężej już, słuchajcie, to wszystko zrobić, ponieważ będziemy musieli tak, wiecie, tak wybijać, co nie? Ale mam nadzieję, że tragedii, słuchajcie, jakieś bardzo nie będzie. Okej, tutaj w tym miejscu. No i jakoś to będzie, słuchajcie, w następnym odcinku też myślę, że coś dokończymy. Myślę, że w ogóle już w następnym odcinku ten domek będzie, słuchajcie, gotowy. Taki calusieńki. Okej, tak, tutaj dobrze, bardzo dobrze robisz, tutaj źle robisz, czekaj, to trzeba usunąć. To jest oczywiście, jak coś zrobi źle, to nie poprawi tego, tylko to po prostu zostawi i będzie miała nadzieję, ma nadzieję, że ja jej to poprawię. Tak, i tutaj wychodzisz, no nie? Wiesz, jak chyba szczaiłaś, o co tutaj chodzi. I teraz zrobimy tak.
Tak, tak, tak.
Ja ci tutaj to wszystko zrobię. Także słuchajcie, no ja tutaj będę po prostu, będziemy tutaj teraz to wszystko dokończać i w następnym odcinku zobaczycie efekty końcowe. Także my z Eliską się żegnamy. My się widzimy oczywiście w kolejnych odcinkach z Minecrafta i już będą no, w nowym roku, słuchajcie, te odcinki, także no życzymy wam z Eliską razem udanego Sylwestra i w ogóle szczęśliwego nowego roku.
Wesołych świąt! To już nie.
Szczęśliwego nowego roku. Także trzymajcie się, papa, i bawcie się. Hejka, do zobaczenia.
Serwus!